Siema! Z tej strony Fluffi. W moim pierwszym odcinku w ogóle na YouTubie w ogóle, no. Odcinek z Valoranta, tak samemu, moi kumple nie chcą ze mną grać, ponieważ nie mam przyjaciół, nieważne. Jak będziecie mówić, że jestem noobem Valoranta, no to jakoś nie będę się dziwił, bo nie jestem za dobry też w tą grę. Kurde, mikrofon. Jak będziecie słyszeć coś dziwnego, to nie zwracajcie na to uwagi, ponieważ no, czasami sobie muszę poprawić mikrofon po prostu. No, wiecie. Takie sprawy. No i tak dalej. Ale rozpoczynamy pierwszą gierę. No, może mam fajnych teammateów, się okaże, ale tu jest Sage, pewnie zaklejona, bo gra Sage'ą. Muszę sobie klawiaturę poprawić. <laughs> No już dwóch z nas nie żyje, ale fajnie. Ale fajnie, jest mega fajnie. Odklejona Sage jeszcze jest.
Spike podłożony.
No, zabrała mi fraga, no. No, tu jest Kajo, debilu.
Zabieram.
Został jeden gracz.
Brawo ja. No i przegrana runda, ale fajnie. A ty co tak łazisz? Aha, dobra.
Sprzyjające wiatry, ciasne korytarze. Czas się popisać, Jet. Muszę lecieć!
Potrzebuję.
Ciekawe, czy ktoś mi kupi. <laughs> Nikt mi nie kupi, ale fajnie.
Muszę lecieć!
Czyli nie mam fajnych teammateów. No cóż. Ja się w ciebie nie patruję, gościu, ja stoję na A. I czekam na typów. Ciekawe, czy przyjdą. No i raczej z tej strony. Dostałem shota od razu na ryj. Ja pierdolę, no. A ci są w ogóle po drugiej stronie mapy. No brawo, normalnie. Wyraz inteligencji.
Spike podłożony.
Co?
Został jeden gracz.
A, dobra. Nie wnikam w to. A to poszła na A. No odklejona, no to widać, że jest odklejona normalnie.
Okej. No, fajny celownik, naprawdę mi się podoba.
Wrog się obróci.
No tutaj no. Ale no tutaj nawet ładnie to zrobię. Ale i tak nie rozbroisz, uciekaj.
Nie umrę.
Nie rozbroisz. Papa. No.
Został jeden.
Zaś unicestwiona przez Spike'a.
Ich rzecz może mi naskoczyć.
Aha.
Załatwię ją. Spadam stąd!
Ja bym poszedł na... Nie wiem w sumie gdzie. Bym stał tu ze Spektrem i się patrywał do nich. A jak będą wyjść, to paranoja i nara.
Stłamśmy ich.
Ale dziwnie wyglądasz, Chamber. Dobra, paranoję od razu rzucam, jeśli będzie szedł. Dobra, czyli są na B.
Hejka.
Mhm.
Po co znowu byłaś w sklepie?
Ale dostał pęcki, Ale dostał pęcy, Chociaż oni nas ograli i poszli na A na pewno. No super. No ja nie wiem, gdzie oni są.
A czym się różni Black Zero od Blacka zwyczajnego?
Mhm. O, jednak jest Viper gdzieś.
Co robisz? Jak masz...
No, ale nie wiem
Spike
Nie da się
w sumie gdzie.
podłożony.
No ja wiedziałem, że idą na A, no wiedziałem, no wykiwali nas, oni mają 300 IQ, bo to wiem.
ograniczyć czegoś, czego jest mało. To jest kompletnie bez sensu.
Dobra, to lecimy tam szybko.
Co widziałaś?
No Boże. Ja tu paranoję rzucam.
Oślepienie.
Mhm. Spoko.
Nie wiem w sumie co zrobić teraz. Dobra, wbijam się.
Został jeden wróg.
4.
Czy jest kolejna śmierć?
Proszę, rozbrój. Proszę. Musi. Jest! Dobra.
Nie, zawsze jesteś
Spike jest
Essa.
bo jak ogarniał.
Dlaczego on nice? Ja rozbroiłem Spike'a, nie on. No kurde, jesteście głupi.
Rzućcie coś.
A, chcesz ghosta, no ci kupię go.
Rzućcie coś.
Kupię ci, masz. Jestem dobrym kolegą.
Jutro idziesz na siódmą? Jak ty?
Spadam stąd!
Spokojnie.
Dobra, ja będę tu stał.
koszmarem.
Mhm.
Tam jest Kajo.
Spoko.
Ruchy, ruchy!
Misiu. Z kim jutro jesteś?
Fuck.
Nie.
Został jeden wróg.
Dobra, Essa.
Jaki?
No nie, no to... Nie, ona dostała 130 HP, jak jej nie zabijecie, jesteście głupi po prostu, co nie?
Poza zasięgiem.
Dobrze, misiu.
Co? Ale on, nie wiem, ona tam stoi, na pewno.
Został jeden gracz.
Ja, Chamber, nie, jesteś głupi. Dobra, Jetka przynajmniej umie grać.
Cała drużyna na moich barkach. Serio, zabawiam was.
Brawo.
Jet znowu górą.
Dobra, lecimy dalej.
Aż mnie poraziło.
Pyk, wandalik. Lecimy na A.
Muszę lecieć.
O, mam ult, ale fajnie. Że ten ult się bardziej przydaje jako atakujący, a nie obrońca. No. Ja bym się stanął gdzieś tu. O, to jest fajne miejsce. Aha, wszyscy poszli na B oprócz mnie, no fajna giera. Myślę, że oni są we czwórkę, więc mamy przewagę. Czyli są na B? Chyba tak. Nie, są też tu. Kajo! Brawo, ja jestem świetny. Oni grają we czwórkę, my we piątkę i my przegrywamy.
Za daleko.
No jesteśmy zajebiści.
Teleport gotowy.
No Kajo, jesteś głupi, odklejony jesteś.
Aj!
Przeładowuję.
Który ja jestem w tabeli? Drugi. Dobra, nie jest źle.
Witajcie w moim świecie!
O, Viper sobie dała jakąś burzę. No idź tam, no. Jesteś głupi.
Spike
Niespodzianka.
Chcę teleport se tu daj, no ja...
podłożony.
Brak ładunku.
Zejdźcie mi z drogi!
Znaczy nie znam się na graniu Chambertem, więc w sumie nie wiem, nie mam nic tu do gadania.
Teleport gotowy.
Został jeden wróg.
O.
Doskonale.
Brawo. Brawo po prostu.
Ścigajmy się do punktów detonacji! Spadam stąd!
Lecę na B. I mam ulta, więc no spoko.
Przeładowuję.
Dobra, jestem Kają.
Jesteście bezsilni.
Naprawdę? Ale jestem mądry. O! O super, mam laga. O, już nie mam. Jesteś głupi.
Nic nie znaczysz.
O Boże!
Przeładowuję!
Czyli dwie osoby, tylko że oni mogą na plecki robić. Nie robią, bo Neon nie umarł, czyli nie robią. O, co?
Ruchy!
To gra z pompy jest głupi.
Zabieram wizję.
Ruch na B. Został jeden.
No dawaj! Jest! Ale jestem potężny. Kurde, zabrał mi fraga jeszcze typo, nie?
Te bronie są niezłe, ale wezmę też swoje własne.
Nieźle.
Bez obaw.
Muszę lecieć! Ruchy, ruchy!
Dobra, no, Na razie wygrywamy, jest fajnie. Spróbuję to sobie powycinać w sumie, żeby nie było jak...
Koniec obijania się. Muszę lecieć!
Co ja robię? Nie no, oni idą na A. Chyba. Nie no, nie ma ich tu na B, to idą... Nie, tam jest Ray. Ale head!
Spike leży w strefie odrodzenia obrońców.
O! Dostałem. Czemu ja sobie tarczy nie kupiłem? Jestem głupi.
Został jeden wróg.
Czemu ja go nie zabiłem? Chociaż miałem oślepienie przez chwilę, więc w sumie mogłem się wytłumaczyć, że... No, zadałem 0 HP, ale tragedia.
No spoko celownik ma to neon. No i wygraliśmy i S.
Spadam stąd! Brak ładunku. Właśnie dlatego jesteśmy drużyną. Spadam stąd! Mam trochę kasy, mogę coś komuś kupić.
I nie musisz kupywać. Dobra, ja idę na B, bo tam się czuję najlepiej.
Muszę lecieć!
<clears throat>
Ruchy, ruchy!
No i chciałbym mieć neon. A najbardziej Raze.
Muszę lecieć! Spadam stąd!
Są na B. To ja tam.
Został jeden wróg.
Tu jest Viper, gdzie?
Spike leży na B.
To nie wiem gdzie on.
Oślepienie.
No i gdzieś to tam rzuciłem. No to nie wiem gdzie on może być. Dobra, leży.
Niech spróbują mnie powstrzymać.
Paranoja? Paranoja to jest jedna z najlepszych umiejętności Omena.
Mogę coś komuś kupić.
Nie musisz.
Ruchy, ruchy!
Idę na B. Siema Neon.
Muszę lecieć!
Idę tutaj, bo to jest mega fajne miejsce.
Uważajcie na siebie.
No a ten Jakub to sobie idzie na O fuck.
Wrogowie na B.
No jakiego nie trafiłem ani razu! 34 HP mu zadałem. Za tobą. Brawo.
Alice!
Brawo.
Ruchy, ruchy!
Został jeden wróg.
Ta boska już po tobie!
Brawo. Neon, jesteś niesamowity po prostu, nie? Z ostatniego skoczyłeś na czwarte, ale dobre.
Mam dosyć. Spadam stąd!
Mogę coś kupić.
Mogę komuś coś kupić, ale jeśli ktoś nie chce, to... Never.
Kto będzie pierwszy?
Ty. O, może ty.
Są na A.
Muszę lecieć!
100% A. Dobra, A 100% już.
Niosący spajka zabity.
Dobra, tam wjeżdżam na...
Został jeden wróg.
Uziemiony.
Dobra, nie opłaca się tepać. Jest. Jest. Znaczy już nie masz...
Ładuję energię i ładuję we wrogów. Łatwizna.
Znaczy już nie ma szans na pierwsze miejsce.
Mogę coś kupić.
Ruchy, ruchy!
Ale potężnie gramy na razie. Dobra, ja sobie tu siądę. Będę znów czekał. Co na? No to lecimy. Gdzie są? A, już ich nie ma na A, czyli... Gdzie oni są w końcu? Są na A, no to tak jak mówię.
Patrzcie.
Się tepnę tu.
Został jeden wróg.
Muszę lecieć!
Zabiłaś? Brawo. Uo! Dobra, Ez.
Ruchy, ruchy!
Ostatnia runda przed zamianą.
Ale potężnie gramy na razie.
Wydajcie wszystko, co macie. I tak później to stracimy.
My mają dwa, my...
Spadam stąd! Mam trochę kasy, mogę coś komuś kupić.
Nie no, to jest najlepsze miejsce do stania tutaj. Ale mnie boli gardło. O, fucking hell.
Wielu wrogów na B.
Oślepienie.
Spadam stąd! Mądre posunięcie.
Dobra, na pełnej.
Został jeden wróg.
O dobra, micro.
Spike leży na B.
Co? A to Chamber.
Czyli są na A. Chyba.
Muszę lecieć!
Jest co? Siema, Chamber. Gdzie on jest? Nie no, on idzie po Spike'a na pewno. Co? No Spike'a nie zabrali? No Spike leży. Czemu ona siedzi na A? Ona musi, przecież ona ma iść po Spike'a, ona jest głupia. No głupia jest, no.
Przeładowuję.
Zamiana stron.
Dobra.
Co czeka nas tym razem? Widać już jakiś schemat?
Nie wiem. Co kupię to i to. Dobra, skoro mnie stać, to sobie kupię jeszcze te dwie umiejętności, bo nie mam nic więcej.
Spadam stąd!
No jest taki, jeśli tam ktoś będzie, rzucam paranoikę.
Ruchy, ruchy!
Co tam Neon? Siema. Fajna twarz. No ta dżetka to jest w ogóle odklejona, se poszła gdzie indziej. Ja pitole, nie da się.
Do dzieła.
Masz dziwną minę, Chamber. Dobra, ja nie idę pierwszy, ja mam spajka, pamiętajcie. Dobra.
Nie mogę tego użyć.
Nie no, nie mogę! Jaki Kylo? 3, 2, 1.
Nie mogę tego użyć.
Uwaga, rzucam paranoję.
Zabieram wizję.
Wielu wrogów na B.
Przeładowuję.
Przeładowuję.
Dobrze! Ale forma mutant.
Został jeden wróg.
Przeładowuję.
Nie no, wlatuję tu na pełnej.
Spike podłożony.
Dobrze. Nie no, dostałem akurat hity, kiedy była za mną.
To dobre miejsce.
Jak jej nie zabijecie, jesteś noob. On Chamber to noob. Znaczy, on zabił jedną osobę, to nie dziwię się.
Został jeden gracz.
Dobra, dwie. Proszę cię, Jakub. Proszę cię, stary. No rozbraja, stary, wlatujesz tu na pełnej. Brawo!
Ale z was cieniasy.
Ty jesteś cieniasem.
Pamiętajcie, że w walce wszystko może się zdarzyć.
A kto ma spajka? No ten Jakub. A dawajcie na A.
No w sumie drugą stroną można iść. Czysta IQ. Główka pracuje. Ha, idziemy na A? Okej. Czy na A jest gorzej według mnie?
Wykończyłam to.
Nie ma, dawaj, wchodź.
Muszę lecieć. Stworzyłam barierę.
O, jest Kajon.
Przeciwnik zabity.
Dobra, brawo, brawo. Dobra, tam jest Reyna, ale ona też nie żyje.
Został jeden wróg.
Została tylko ta Jett. O, jest.
I po sprawie.
No nie, no zabrała mi fraga! Jaka baba?
Punkt meczowy.
Wiem, jak to się skończy.
Dobra, dajcie. Go B. Go B. Go B. Go B.
Spadam stąd.
Bawcie się dobrze.
Dobra, ostatnia runda, trzeba to wygrać, pokazać prawdziwą siłę mutanta. <laughs> No co mi zabrał fraga, jaki ty?
Wezmemy taksówkę. Spadam stąd. Unieszkodliwiłam wroga.
Nie, no każdy mi zabiera fragi. Ja pierdzielę. Podkładaj. Podkładaj, Jett!
Muszę lecieć.
Nie!
Został jeden wróg.
Wasza taktyka zawiodła.
Brawo.
Atakujący wygrywają.
Mają szczęście, że to już koniec.
No mają w sumie, bo przegrali bardzo wysoko. Bo chyba 2 do 13. Dobra, to była MVP, jakoś się nie dziwię, bo ona miała tyle fragów, że... Ale ja byłem drugi. Nie no co, no jednym punktem przegrałem z nim. Ja podłożyłem... Nie miałem pierwszej... Podłożyłem jeden raz spajka i jeden... A rozbroiłem... Jeden raz też, ale dużo.
No i tyle. Pop, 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 pop. Pop, pop, pop.